Tak jak powiedziałam, musimy czasami uważać na statywy, bo statywy mogą nam zrobić krzywdę. No słuchaj, no zdarza się. Kiedyś jak ktoś mnie zapyta, nie wiem, co pamiętasz takiego najbardziej zabawnego ze sceny, no to na pewno powiem o tym, że potknęłam się o statyw Piotrka Kupichy w Sopocie.
Ja mam taki statyw specjalny i właśnie nawet Gosia mi to powiedziała podczas występu, jak tam była przerwa muzyczna, mówi: kurczę, trzeba to stąd zabrać, a ja mówię, wiesz co, ale to jest tak ciężkie. Ja mam taki po prostu taki spód, na który ja daję swoją sztycę z mikrofonem i faktycznie było tak, że potknęła się, ale wiesz co, ja ją chyba tam złapałem z końca sceny, ja ją tam złapałem. Naprawdę Gosia to jest tak świetna, dojrzała artystka, była tak świetna energia przy tej piosence i tutaj faktycznie tekst, który pisaliśmy z Gosią, muszę przyznać i tutaj gratuluję Gosi, ten tekst naprawdę napisała świetny.